Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Żydów: Gdybym ja wydawał świadectwo o sobie samym, świadectwo moje nie byłoby prawdziwe. Jest ktoś inny, kto wydaje świadectwo o mnie, a wiem, że świadectwo, które o mnie wydaje, jest prawdziwe. Wysłaliście poselstwo do Jana i on dał świadectwo prawdzie. Ja nie zważam na świadectwo człowieka, ale mówię to, abyście byli zbawieni. On był lampą, co płonie i świeci. Wy zaś chcieliście radować się krótki czas jego światłem. Ja mam świadectwo większe od Janowego. Są to dzieła, które Ojciec dał mi do wypełnienia. Dzieła, które czynię, świadczą o mnie, że Ojciec mnie posłał. Ojciec, który mnie posłał, On dał o mnie świadectwo. Nigdy nie słyszeliście ani Jego głosu, ani nie widzieliście Jego oblicza. Nie macie także Jego słowa trwającego w was, bo wy nie uwierzyliście temu, którego On posłał. Badacie Pisma, ponieważ sądzicie, że w nich zawarte jest życie wieczne. To one właśnie dają o mnie świadectwo. A przecież nie chcecie przyjść do mnie, aby mieć życie. Nie odbieram chwały od ludzi, ale poznałem was, że nie macie w sobie miłości Boga. Przyszedłem w imieniu Ojca mego, a nie przyjęliście mnie. Gdyby jednak przybył ktoś inny we własnym imieniu, to przyjęlibyście go. Jak możecie uwierzyć, skoro od siebie wzajemnie odbieracie chwałę, a nie szukacie chwały, która pochodzi od samego Boga? Nie sądźcie jednak, że to ja was oskarżę przed Ojcem. Waszym oskarżycielem jest Mojżesz, w którym wy pokładacie nadzieję. Gdybyście jednak wierzyli Mojżeszowi, to i mnie wierzylibyście. O mnie bowiem on pisał. Jeżeli jednak jego pismom nie wierzycie, jakżeż moim słowom będziecie wierzyli?
Moi drodzy, w tym dzisiejszym fragmencie Ewangelii słyszymy aż dziesięć razy słowo świadectwo, świadczyć. Dziesięć jak dziesięć Bożych przykazań. Czyli świadectwo jest pewnego rodzaju nakazem. Święty Jan Chrzciciel zaświadczył prawdzie przez przyznawanie się do prawdy moralnej, przyznał się przez to też do samego Chrystusa. Upominając króla, że nie może mieć żony swojego brata, stracił, dając świadectwo prawdzie, swoje życie, został ścięty. Pan Jezus przyszedł na świat też, żeby dać świadectwo prawdzie. I też został ukrzyżowany, został w ten sposób, dał świadectwo mówienia prawdy poprzez czyny. Tym czynem było oddanie życia. To czyny świadczą o nas. Możemy powiedzieć, że wydają o nas świadectwo. Czy rzeczywiście to, co mówimy, jest prawdą. Słowo świadek, martyr, to nie tylko ten, który świadczy, ale ten, który jest męczennikiem. Każdy męczennik staje się świadkiem. Zaświadcza o tym, co mówi. Nie ma większego świadectwa niż świadectwo swojego życia. Kiedy ktoś płaci za słowa, które mówi, do których się przyznaje, swoim życiem. Nie odwołuje tego, ponieważ są to słowa prawdy. Prawdy, która ma moc dać życie wieczne. Te słowa prawdy są zawarte też w Piśmie Świętym. Badamy słowa Pisma Świętego, codziennie je rozważamy, bo sądzimy, że tam jest ukryte życie wieczne. I to prawda. Człowiek, który przyjmuje te słowa, idzie za nimi, dojdzie do nieba. Bo Słowo Boże, nawet Galileusz zauważył, nie jest o tym, jak gwiazdy chodzą po niebie, tylko jak człowiek ma być zbawiony, jak ma dojść do nieba. I teraz coś może przeszkadzać człowiekowi na tej drodze do nieba, między innymi pycha. Czego nie posiadali adwersarze Pana Jezusa, faryzeusze, uczeni w Piśmie? Oni badali, codziennie badali Pismo Święte, znali się na Piśmie Świętym, a jednocześnie nie wprowadzali w życie tego, co Bóg chciał. Dlaczego? Dlatego, że nie mieli w sobie miłości Bożej i mieli w sercu pychę. Pycha powoduje, że człowiek chce odbierać chwałę. Odbierać chwałę, żeby ludzie go chwalili i żeby czasem Pan Bóg go też pochwalił. Natomiast człowiek pokorny cieszy się tym, że inni, widząc jego czyny, chwalą Boga, a nie jego. Oddawać Bogu chwałę to przyjmować też szczęście.
Człowiek pokorny potrafi się cieszyć, że Bóg jest uwielbiony. Uwielbiony przez Jego czyny, przez Jego słowa, że inni patrząc na Niego uwielbiają Boga i z tego powodu może się cieszyć. Natomiast człowiek, który jest napełniony pychą, nie cieszy się z tego. Raczej cieszy się tylko z tego, że inni go chwalą. I robi wszystko, neurotycznie wręcz, żeby pokazać się innym, jaki on jest dobry, jaki on jest wspaniały. Gdybyśmy tak popatrzyli na świętych, to czasem ci święci byli postrzegani przez ludzi jako mało święci. Święta Tereska od Dzieciątka Jezus, kiedy umarła w bardzo młodym wieku, kiedy przełożona miała powiedzieć nad jej grobem, powiedziała, no cóż, była taka jak inne siostry. Święty Filip Nereusz, który za życia miał łaskę uzdrawiania, działy się cuda i biegali za nim ludzie, to żeby ich odstraszyć od siebie, żeby <laughs> trochę ich zgorszyć, to specjalnie na przykład nosił w sutannie butelkę wina, z drugiej strony gdzieś tam wystawała książka, taka, gdzie byśmy dzisiaj popatrzyli na tę książkę, to była z gatunku romansów i erotyków, <laughs> żeby właśnie w ten sposób nie ściągać chwały na siebie, czy raczej żeby ludzie oddawali chwałę Bogu, a nie jemu. Nawet potrafił się golić tylko z jednej strony, żeby być trochę tak dziwakiem, żeby pokazać, że to nie mnie, tylko Bogu oddawajcie chwałę. A on rano, kiedy wstawał, to jak już kiedyś mówiłem, prosił Pana Jezusa: Panie Jezu, pilnuj Filipa, bo może cię zdradzić. Każdy z nas może zdradzić Chrystusa, ja też. I dlatego codziennie proszę Boga, żebym nie, nie, nie stracił tej więzi z Nim, żebym Go nie zdradzał, żebym był blisko Jego serca. Patrząc na świadectwo, dziesięć razy dzisiaj to słowo słyszymy, świadectwo Pana Jezusa, świadectwo świętego Jana, świadectwo świętych, to nas nastraja do tego, żebyśmy sami pomyśleli o tym, jak świadczymy innym, czy inni przychodzą do Boga, żeby Go uwielbiać, patrząc, jak my żyjemy. Kiedy przeżył nawrócenie, ale nie takie, że od grzechu do tego, żeby żyć bez grzechu. Nie, to nie jest epistrefo. Metanoia, zmiana myślenia, to nie jest zmiana życia z grzesznego na niegrzeszne, tylko zrobienie krok w wierze, wejść na inny poziom wiary, bardziej oddawać chwałę Bogu w tym, co ja czynię. I to był były główny rabin Rzymu, Eugenio Zolli. Wcześniej nazywał się, kiedy mieszkał w Polsce, Izrael Zoller.
Najlepszy znawca hebraj- języka hebrajskiego, który wykładał właśnie w Rzymie i świetnie znał Stary Testament. Ale będąc jeszcze dzieckiem, zaczął się zastanawiać, kto to jest ten ktoś powieszony na krzyżu. Bo spotykał się ze swoim przyjacielem Stasiem. Stasio mówi, to jest nasz Bóg, Jezus Chrystus. A ten właśnie młody Izrael zastanawiał się, kto to może być, kto to jest. I odkrył, że Izajasz o nim pisał. W tych czterech pieśniach o cierpiącym słudze Jahwe to właśnie jest dokładnie o cierpieniu Jezusa na, na krzyżu. Tam dokładnie jest opisana jego męka, jego odrzucenie, niezrozumienie. I pewnego dnia, kiedy modlił się w synagodze, kiedy jego żona zobaczyła Jezusa modlącego się nad nim w synagodze, kiedy córce przyśnił się Pan Jezus, wtedy on podjął decyzję, że pod wpływem też swojego przyjaciela, papieża Piusa dwunastego, przyjmie chrzest i przyjmie na tym chrzcie imię z chrztu, które przyjął wcześniej papież Pius dwunasty, który miał na imię Eugenio. Eugenio to także przyszłe imię ze chrztu Izraela Zollera. Izrael Zoller, jak został katolikiem z całą rodziną, potajemnie przyjął chrzest, nie chciał robić z tego rozgłosu, ale gazety izraelskie ukazały się już wtedy w szatach żałobnych, było wielkie poruszenie. Do dzisiaj można powiedzieć, że Piusowi dwunastemu tego nie wybaczyli Żydzi, wręcz przeciwnie, wszystko co najgorsze z nim wiążą za to przejście prawdopodobnie. Amerykańscy Żydzi zapytali się, ile by chciał pieniędzy, żeby z powrotem wrócić na łono judaizmu. On odrzucił wszelkie propozycje pieniężne. Przyjechali protestanci, zaczęli namawiać go, żeby przeszedł na protestantyzm. Przecież on takim znawcą Biblii jest, a katolicy to są raczej związani z jakąś ofiarą Jezusa na krzyżu, a nie znają w ogóle Pisma Świętego, a poza tym dogmat o nieomylności papieża jest niebiblijny. Wtedy właśnie Izrael Zoller, Eugenio Zolli od, od, odpowiedział na to właśnie z, <laughs> te zarzuty wobec papieża taką książką pod tytułem Petrus. I on zapytał się, dlaczego trzeba było czekać tysiąc pięćset lat, żeby zakwestionować rolę papieża. Nikt wcześniej tego nie kwestionował. No i drugie pytanie, czy rzeczywiście cechą chrześcijanina jest protest, protestowanie?
Nie, cechą chrześcijanina jest świadectwo. Dawanie świadectwa, nie protestowanie, tylko świadczenie. Świadczenie o Bogu kochającym, miłosiernym. I my chcemy włączyć się w to dawanie świadectwa o tym, żeby ludzie widzieli dobre czyny w nas i chwalili Ojca, który jest w niebie, abyśmy oddawali Bogu chwałę, a nie sobie nawzajem, abyśmy się sami, sami nie nakręcali, nie karmili swojej pychy. Moi drodzy, a teraz przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi, strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.